Mamy obliczyć wartości funkcji trygonometrycznych i zauważmy, że to są wartości, które wykraczają poza pierwszą ćwiartkę, czyli to, co mamy podane w tabeli. Będziemy musieli korzystać ze wzorów redukcyjnych. Ja, żeby się nie uczyć jakoś tak specjalnie na pamięć wzorów redukcyjnych, to pozwolę sobie tutaj pokazać Wam taką zasadę. Jeżeli mamy układ współrzędnych, to tu mamy cztery ćwiartki. To jest ćwiartka pierwsza i tu jest kąt od 0 do 90 stopni. W ćwiartce drugiej mamy kąt od 90 do 180. Ćwiartka trzecia, czyli od 180 do 270 i ćwiartka czwarta od 270 do 360. I teraz wiemy, że wartości funkcji trygonometrycznych wszystkich w pierwszej ćwiartce są dodatnie. W drugiej ćwiartce dodatni jest tylko sinus, czyli wartości sinusa są większe od zera. W trzeciej dodatni jest tangens i kotangens, czyli dla tych dwóch funkcji wartości są dodatnie, a w czwartej ćwiartce dodatnie wartości ma kosinus. I korzystając z tego, spróbuję Was nauczyć, jak korzystać ze wzorów redukcyjnych. Mi najwygodniej korzysta się ze wzoru 180 plus alfa albo 180 minus alfa i podobnie z 360. Dlaczego? Jak sobie wezmę sinus 180 stopni dodać alfa, to będę miała ćwiartkę trzecią. W trzeciej ćwiartce sinus jest ujemny, bo nie jest dodatni, czyli to będzie minus, a w trzeciej ćwiartce minus sinus alfa, bo przy 180 stopniach nie przechodzą mi te funkcje na kofunkcję, czyli sinus zostaje dalej sinusem. Podobnie będzie, jak zrobimy sinus 180 stopni odjąć alfa. I teraz zobaczcie, jak od 180 odejmiemy alfę, czyli na przykład 30 stopni, to dalej mamy ćwiartkę drugą tutaj wtedy, a tutaj sinus jest dodatni, a zatem będzie sinus alfa. Tu ważne to, że jak mamy 180 plus czy 180 minus, to funkcja nie przechodzi w kofunkcję, czyli sinus nie zmienia się na kosinus, tylko zostaje dalej sinus i kwestia ustalenia znaku. Ja spróbuję to wytłumaczyć na podstawie przykładów tych zadań. Zobaczcie, sinus 150, to ja bym rozpisała, że to jest sinus, no 150 to ten wzór by mi pasował. Czyli mamy 180, odjąć ile, żeby było 150? No odjąć 30 stopni. A zatem to będzie Zostaje sinus, popatrzcie, nawet nie musimy patrzeć na ten wzór. Zostaje sinus 120, 150 to ćwiartka druga, czyli sinus jest dodatni, czyli sinus 30 stopni. A sinus 30 to nic innego jak 1 druga. To zróbmy sobie wszystkie z sinusem. Tutaj mamy sinus 240. No to sinus 240 zrobimy sinus w nawiasie 180, ale tutaj, żeby było 240, to ja muszę dodać. Ile muszę dodać? No 60 stopni. Tak jak mówiłam, nie zmienia nam się znak, nie zmienia się nazwa funkcji, czyli dalej zostaje sinus, a teraz sinus 60 stopni i teraz która to jest ćwiartka? 240 stopni to jest ćwiartka już trzecia, bo do 180 była druga, to jest trzecia. W trzeciej ćwiartce sinus jest ujemny, czyli tu musi być wyraźnie minus sinus 60. Sinus 60 to byłby pierwiastek z 3 przez 2, ale pamiętam o tym minusie. No to jeszcze tutaj mam sinus 315. No żeby był sinus 315, to mogę zrobić, że to jest sinus i mam dwa wyjścia. Albo 270 dodać 45, ale wtedy muszę przechodzić na kofunkcję, albo sinus 360 minus ile? Odjąć 45, będzie 315. I teraz zobaczcie, jak się odejmie przy 360 zachowuje się dokładnie tak samo jak przy 180, czyli dalej nam zostaje sinus i 45 stopni, tylko teraz musimy, to jest ćwiartka czwarta. W czwartej ćwiartce sinus jest ujemny, a zatem będzie minus sinus 45 pierwiastek z 2 przez 2. No i teraz tutaj zrobimy to samo z kosinusem, bardzo podobnie, wręcz powiedziałabym tak samo. Kosinus 135, no to robimy kosinus w nawiasie 180 stopni, odjąć ile muszę? No 45, żeby mieć 135. To się równa. Ja najpierw napiszę, że to mi się nie zmienia, czyli piszę kosinus 45. I teraz uwaga, ćwiartka druga. W drugiej ćwiartce sinus jest dodatni, a kosinus ujemny, czyli minus kosinus 45, a zatem minus pierwiastek z 2 przez 2. Oczywiście to z tabeli możecie wziąć. Mamy teraz kosinus 300 stopni. No to analogicznie do sinusa, czyli będzie kosinus. Żeby mieć 300, to od 360 Muszę odjąć 60 stopni. I tak jak tam mówiłam, nazwa mi zostaje, czyli zostaje mi cosinus 360 stopni, przepraszam. I teraz to jest ćwiartka, która? 360 odjąć 60, 300, czyli ćwiartka czwarta. W czwartej ćwiartce oczywiście cosinus jest dodatni, czyli tu nic nie dopisujemy. A cosinus 60 to jest 1 druga. Dokładnie tak samo będziemy robić z tangensem. I teraz jak my to tutaj się do tego zabierzemy, to będzie tak, równa się tangens. Żeby mieć 210 stopni, to co muszę zrobić? Do 180 dodać 30. Oczywiście to, co mówię, można by było od 270 odjąć 60, ale to wtedy musimy przejść na kofunkcję, czyli tu byłby kotangens. Nie warto. To się równa. I co tu teraz mądrego z tym zrobić? No zostanie nam na pewno tangens, na pewno 30 stopni. 210 to jest powyżej 180, czyli ćwiartka trzecia. W trzeciej ćwiartce, popatrzcie, tangens jest dodatni, czyli zostanie tak jak jest. A zatem to się równa pierwiastek z 3, pierwiastek z 3 przez 3, dobrze. Patrzyłam, że 30, nie 60. I kolejny tangens 330. No to zrobimy dokładnie tak samo, czyli będzie tangens, no ale przy 330 to warto od 360 stopni odjąć 30 stopni. 360 odjąć 30 mamy 330, czyli tak jak tam. Nazwa się nie zmienia, tangens zostaje, 30 stopni zostaje, ale to jest ćwiartka czwarta, a w czwartej ćwiartce kosinus jest dodatni, a tangens ujemny, czyli piszemy minus. A zatem będzie minus pierwiastek z 3 przez 3. I według mnie to jest takie dość proste, jak stosujemy tylko te 180 dodać albo odjąć i 360 dodać albo odjąć.